Siemano, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam mój cały sprzęt na rok 2023, czym robię zdjęcia, czego używam, filtry, obiektywy i wiele innych. Wiele osób mi się pytało właśnie na przykład, jak uzyskuję efekt rozmazanego światła, czym to robię, więc dzisiaj odpowiem Wam na te wszystkie pytania. Na wstępie zostawcie łapkę w górę, no i miłego oglądania. Okej, a więc zacznijmy może od tego, co mam za sobą. Od statywu i lampki. Dokładnie tak. A więc jest to lampka Ulanzi. Taka fajna, mała, poręczna RGB. Możecie sobie ustawić tutaj wszystkie kolory, jakie chcecie. Bardzo przydatna rzecz, naprawdę. Z tej strony wygląda tak. No. Ogólnie ona jest jakby rozkładana na takie dwie części. To ma po prostu taką część, by światło się rozpraszało bardziej, a normalnie ona wygląda tak. Naprawdę polecam. To jest zakup niecałe 200 zł i macie taką lampkę, więc... A jeśli już mowa o oświetleniu, to posiadam statyw oświetleniowy. Jest to taki zwykły, tani statyw, byleby stał. Tak się tutaj go składa normalnie i jest naprawdę wysoki. I kupiłam go na Allegro za jakieś 100 zł niecałe chyba, ale jak na razie się nie rozpadł i się jakoś tam trzyma. Do niego w zestawie dostałam taki pokrowiec i go można sobie zawiesić na plecy. A jeśli mówimy o statywach, to mam już bardziej porządny statyw, właśnie na którym teraz stoi ten aparat, więc muszę wam go zdjąć. A więc tak on się prezentuje. I jest to statyw Ulanzi. Dokładnie ten model VT-02 i on naprawdę jest kozacki, ponieważ możecie sobie tutaj regulować dosłownie wszystko w tym statywie. Tutaj macie pokrętła, jeszcze tutaj macie zabezpieczenie tego. Wszystko działa, wszystko płynnie chodzi. Rozkłada się on bodajże do 2 metrów, ale naprawdę polecam i jak na razie się sprawdza. W końcu przynajmniej nie martwię się, że spadnie mi aparat ze statywu. Do niego również mam futerał. Taki, o, jest on dosyć spory. Ok, teraz torby i plecaki fotograficzne. Nie posiadam typowo fotograficznego plecaka, ale mam taki i mi wystarcza. Jest on naprawdę pojemny i ma takie fajne komory, że mogę sobie akumulatory tam wsadzić. Lecz mam torbę od Canona taką fotograficzną i no jest taka kompaktowa torba. W środku mam jeszcze szelki do niej i ona jest na szelki, co nie?
I wmieści się właśnie w nią aparat. Ok, a więc teraz chyba mogę przejść do najważniejszej rzeczy, czyli korpus, jakim nagrywam. Niestety nie pokażę Wam go, bo teraz nagrywam nim ten film, ale jest to Canon M50, czyli jest to mały aparat, ale według mnie jest idealny, ponieważ mogę nim kręcić filmy, robić zdjęcia. Minus jest taki, że jest to matryca APS-C i nie mam pełnej klatki, ale jakoś dam radę z tym przeżyć. Jak na razie mi starcza i sądzę, że mi starczy już do końca, bo obiektywy mam do niego. Audio, które teraz słyszycie, nie rejestruje aparat, a mój mikrofon zewnętrzny Rode VideoMic Go. Mam już go parę lat i jak na razie się sprawdza bardzo dobrze. Mogę Wam go teraz odpiąć i zobaczymy, czy jest różnica. Okej, a więc odpięłam. I tak on się właśnie prezentuje. Tu macie go z bliska. Taki fajny. A więc niech wróci na swoje miejsce. Okej, i teraz już jest z mikrofonem. Więcej urządzeń do audio nie posiadam, ale ten mikrofon mi zdecydowanie wystarcza. Do kręcenia filmów posiadam jeszcze GoPro Hero 8. I według mnie jest to jedna z najlepszych kamerek, jakie do tej pory kupiłam. Naprawdę, ósemka jest to kamerka sportowa, która nic jej nie brakuje po prostu, bo naprawdę się często przydaje. Ogólnie do niej w zestawie dostałam taki futerał i w nim posiadam raz, dwa, trzy akumulatory plus jeden, który mam jeszcze w kamerce. O, mam jeden oryginalny akumulator, a reszta to są takie zamienniki Newella i naprawdę są znacznie tańsze, a trzymają tak samo jak ten oryginalny, więc no. Do swojego aparatu posiadam dwa zamienniki takie akumulatorów i jeden oryginał, ale teraz nim kręcę film, więc nie wyjmę akumulatora. Mam tylko dwie karty pamięci. Jedna jest w GoPro i ona już jest taka mocniejsza. Musiałam niestety zakupić do GoPro lepszą kartę pamięci, ponieważ zwykła SanDiska Ultra była zbyt wolna i po prostu GoPro mi się ścinało, wyłączało i w ogóle. Teraz pokażę Wam, czym uzyskuję efekt rozmazanego światła w tle. Oczywiście był już o tym filtrze odcinek, ale nadal niektórzy ludzie mnie się pytają, więc odpowiem Wam na to pytanie. Mam go teraz na aparacie, więc muszę znowu to odkręcić. Okej, a więc widzicie różnicę.
Tak jest z, a tak jest bez. I jest to filtr Black Mist 1.2. Bardzo dobry filtr, jakby bez niego zdjęcia nie miałyby takiej jakości, jaką mają według mnie, bo naprawdę daje mega fajny efekt. A więc teraz tak, lecimy z obiektywami. Pierwszy obiektyw, który mogę Wam pokazać z ręki, jest to taka oto Sigma 30 mm ze światłem 1.4. To jest mój zakup, ma on niecały tydzień i jeszcze nie była testowana aż tak bardzo, ale mega ten obiektyw jest, naprawdę robi mega fajne rozmycie tła i pasuje właśnie do bagnetu z Canonem M50. Drugim obiektywem, który posiadam, jest to ten obiektyw, którym kręcę ten film, jest to Sigma 16 mm ze światłem 1.4, czyli tak naprawdę ma pewnie z 30 mm, coś takiego, niecałe może. Tak jak ta 30 ma tak naprawdę 50 mm, mniej więcej w zaokrągleniu. Naprawdę bardzo dobre szkła, naprawdę bardzo dobrze na nich mi się pracuje. Mają bardzo szybki autofokus, sami widzicie, jakie zdjęcia wychodzą. Jeszcze Wam powiem, że zamówiłam do tego obiektywu ten sam filtr Black Mista, co mam tutaj, ale czekam już 2 tygodnie i nadal mi tego nie wysłali. Więc firma KNF niestety się opóźnia. Tutaj mam swój pierwszy obiektyw z bagnetem M42. Jest to Helios 44-2. Stary obiektyw, ja wiem, ale to był mój zamiennik wcześniej, jak nie miałam obiektywu Sigmy 30 mm. No to mam takiego Heliosa i naprawdę jest to najlepszy obiektyw manualny, jakim robiłam zdjęcia, bo jakość ich jest naprawdę kozacka, a kosztuje on chyba 100 zł. Do tego mam taki adapterek, no, żebym mogła zaczepić go na bagnet M50 i proszę bardzo, mogę sobie go przyczepić już do swojego aparatu. Mam od paru tygodni dwa nowe analogi. Jeszcze nie mam wywołanych z nich zdjęć, ale już mam zapełnioną ponad połowę kliszy. A jest to oto to cudeńko. Jest to Zenit 12XP. Jest to, kurde, analog, o którym marzyłam tak naprawdę. Posiada on obiektyw Heliosa, prawie że identyczny co do tamtego, tylko ten jest... Jakoś chyba się światło różni? Nie wiem, 44-4 jest ten. No i kozak, naprawdę. Mam załadowaną kliszę Kodaka. Kodak Plus 200 ISO. Tutaj mam jeszcze jedną w środku nieużytą, więc takiego filmu używam. Jeśli będziecie widzieć zdjęcia zrobione analogiem, to właśnie pamiętajcie, że to będzie tym filmem. Drugiego analoga, jakiego posiadam, To jest taki kompaktowy analog Wilia. Szczerze, totalnie nie znam się na tej firmie, ale dostałam od dziadka. No, tak się śmiesznie go otwiera. No i on jest prosty w konstrukcji, bo taki o analog. Bawię się też starą cyfrówką kompaktową. Taką o. Mogę ją włączyć. I no jest to taki śmieszny aparacik. Taki Samsung. I zrobię wam teraz zdjęcie i zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. No śmiesznie wychodzą z tego zdjęcia, bo to w ogóle się ciężko go tutaj parametry ustawia. Mam w posiadaniu jeszcze dwa obiektywy, ale one są przeze mnie rzadko używane. Jest to kitowy do M50, do tego mojego Canona i Jupiter 21M i on ma 200 mm. I on jest też na bagnet do M42. Zrobiłam nim mało zdjęć, ale tutaj macie jedno z nich. Fajnie wyszło, więc 200 mm na APS-C to będzie z 300. Minus jego jest taki, że on strasznie dużo waży i po prostu nie biorę go ze względu na to, że jest taki ciężki. No a więc z mojego sprzętu to już chyba wszystko. Pokazałam Wam wszystkie moje rzeczy. Jak na razie nie planuję już żadnego zakupu do aparatu, bo już mam wszystko, co mi potrzeba. Mam nadzieję, że wszystkie Wasze wątpliwości zostały rozwiązane. Więc ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie, strzelcie łapkę w górę. No i do następnego odcinka. Siemano!